Dzień dobry lub dobry wieczór, droga lub drogi panno. Przed chwileczką na nagraniu dla byczków yy, tak się odbijały w świetle lampy na górnej lampy karty, jak nie powiem co i komu. Teraz próbujemy inaczej. Mam nadzieję, że mniej się będą karty świecić, ale możecie to też potraktować jako słuchowisko. Dzisiaj, droga, drogi panno, mam dla Was takie czytanie eksperymentalne. Wybieram dla Was aż osiem kart i z tych ośmiu kart sobie patrzymy na najbliższe osiem dni. Pamiętajcie, żeby nie traktować tego śmiertelnie poważnie. Możecie sobie sprawdzić czytanie. Jeśli tu jesteś, to pewnie masz słoneczko, to jest twój główny znak, ale możesz sobie też sprawdzić swój ascendent, drugi najważniejszy znak. Gdzie był księżyc, jak się urodziłaś, urodziłeś i gdzie była Wenus, jeśli chodzi o kwestie miłosne. Ja sobie sprawdzam cztery znaki, ale już sprawdzenie znaku słonecznego i ascendentu uważam, że to dużo na początek, więc pewnie możesz zostać przy tym czytaniu, ewentualnie zobaczyć swój ascendent. No i co? Lecimy. Karty już były tasowane, przetasuję troszkę. To jest od soboty do soboty, na najbliższe osiem dni, kiedy tutaj trafisz, lub według dat, które będą w opisie pod filmem. No i przy okazji bardzo dziękuję wszystkim tym z Was, którzy mnie subskrybują, którzy dają łapki w górę, którzy komentują. Czasem za konstruktywną krytykę też dziękuję. No i chciałabym Was bardzo prosić o wsparcie, zwłaszcza tych, którzy mnie już dłużej oglądają. Coś na zasadzie, wiecie, podziękowania twórczyni. I pamiętajcie, żeby swoim twórcom ulubionym dziękować. Każdy twórca przyjmie każde podziękowanie, czy to materialne, czy to niematerialne, od Was na pewno z wielką radością. No to co, panny? Sobota, <laughs> niedziela. Później Wam opowiem, teraz sobie wyciągnę, dobra? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Co ciekawe, przed chwileczką dla byczka poniedziałek też był trudniejszy, u Was może być trudniejszy poniedziałek, no ale po kolei. Sobota. Kiedy to nagrywam, jest piątkowy wieczór, czyli zakładam, że jutro dla co po niektórych. Karta kochanków. Miłość fizyczna, ale też piękne połączenie dwojga ludzi. Jeśli masz taką osobę, no to yy, to super, a jeśli nie masz, to taki romans może gdzieś do Ciebie zmierzać. Pamiętajcie, że to, czego sobie życzymy, może do nas przyjść, więc też pamiętajmy, że warto mm, świadomie sobie życzyć. Życzmy sobie dobrych rzeczy dla nas. To tak na marginesie. Niedziela. Karta umiarkowania. W tej karcie umiarkowania ta anielica za chwilę będzie przelewać wodę z dzbana do dzbana, więc gdzieś się wyciszacie, szukacie równowagi w niedzielę. Może po bardziej, że tak powiem, burzliwej sobocie, ale to dla, tylko dla niektórych. Poniedziałek, droga, drogi panno, w dziesiątce buław ktoś dostaje za małą zapłatę za ciężką pracę, albo jeśli nie fizycznie dostaje, to ma takie poczucie, że może nie do końca ta praca, do której dzisiaj idę, to jest moja praca marzeń, a może, że partner albo partnerka mi, nie wiem, za mało razy dziękuję wczoraj powiedział, no różne tutaj mogą być rzeczy. To może do Was pasować, nie musi, pamiętajcie, nie wmawiamy sobie. Karty mają być wskazówką, a nie dopasowujemy swojego życia do kart, ewentualnie karty do życia w tą stronę. Ślepociak. Wtorek, piękna karta, dziesiątki denarów. Właściwie to mogę śmiało powiedzieć, jak ktoś znajdzie na moim kanale mój pierwszy film, że to chyba moja najukochańsza karta. Bo w dziesiątce denarów jest pełnia i pełnia szczęścia materialnego, i pełnia tego, co każdy potrzebuje. Czy to jesteś matką tulącą do piersi dziecko, czy to jesteś starcem, który mieszka w wielopokoleniowej rodzinie i ma pieska, którego może przytulić. Dla każdego z nas pełnia oznacza co innego. Więc tutaj może po jakimś chwilowym zawahaniu w poniedziałek braku pełni, okazuje się, że możesz mieć więcej niż sobie nawet mm, może uświadamiasz. To był wtorek. Środa. W asie mieczy jakaś panna w okolicach środy będzie śmiało ruszać ku jakiemuś wyzwaniu, ale mieczowa energia to nie jest do końca wasza, bo gdybyś była, czy był bliźniakiem, wagą albo wodnikiem, to jest mieczowa energia, więc możesz tutaj mieć taką potrzebę, żeby coś bardzo szybko, tak jak cięcie, wiecie, ostrym mieczem załatwiać i na to uważaj, żeby wypowiadać tylko te słowa, które, słowa, które chcesz naprawdę wypowiedzieć, żeby nie ciąć słowem jak mieczem. Dla co po niektórych panien może być to, oczywiście to jest alegoria stosunku seksualnego, bo miecz i korona, wiecie, nadziewanie miecza na koronę, może tutaj być takie mm, połączenie też cielesne, więc mamy tutaj dwie aż takie energie.
Środa. Czwartek. Król kielichów. Niektóre z panien może zalać jakiś ogrom uczuć, ogrom emocji, który jest też dla Was nie, nie do końca naturalną energią, bo to dla znaków wodnych typu rak, ryby, skorpion jest naturalne, ale to jest najwyższa forma czułości, tkliwości w królu kielichów i bardzo dużej emocjonalności. Możecie być bardzo emocjonalni tego dnia. Piątek. Mamy kartę wieży. W tej talii kart Before Tarot ta wieża jeszcze stoi, ale karta pokazuje moment, zanim coś się wydarzy. My się domyślamy, że ci pielgrzymi, którzy sobie, którzy sobie tutaj wędrują do tej wieży, pod, pośród tych już nadciągających piorunów, powinni jak najszybciej podjąć decyzję, żeby zawrócić. Zastanów się, co w Twoim życiu ewentualnie, jeśli masz taką sytuację, Ci już nie służy. No i zwiewaj albo zmieniaj bardzo gruntownie, zanim ta wieża się zawali. Albo pozwól się czemuś zawalić, bo czasami lepiej, żeby się coś zawaliło i coś zbudować na bardziej solidnych fundamentach. Hmm. No i w sobotę, jeśli jeździsz na przykład komunikacją miejską, to uważaj na kieszonkowca. Jeśli jesteś osobą, która bardzo dużo, jesteś tak zwanym naturalnym dawcą albo dawczynią, to uważaj na to, ile komu dajesz energii. Może to być na przykład przyjaciel, który chce z tobą plotkować sześć godzin, ale głównie mówi o sobie. Może być przyjaciółka, która do ciebie zadzwoni i właściwie to nawet nie zapyta, jak się masz, tylko będzie ci się żaliła na swojego faceta sześć godzin. Tego typu rzeczy. Uważaj na równowagę w dawaniu, a braniu i braniu energii. Oczywiście nigdy nie jest tak, że wiecie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale żeby nie było tak, że ty dajesz osiemdziesiąt procent, a druga strona dwadzieścia procent, albo dziewięćdziesiąt procent i więcej, a druga strona dziesięć procent i mniej, nie? To tutaj tego typu rzeczy. Droga, drogi panno, bardzo jestem ciekawa, czy to będzie pasować do waszego tygodnia. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. W przyszłym tygodniu jestem na wyjeździe wakacyjnym, więc jeśli będzie jakieś czytanie, to na pewno nie takie duże. Mam nadzieję, że na łonie przyrody, jakąś piękną porą wakacyjną. Zobaczymy, jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Życzę Wam bardzo udanych najbliższych ośmiu dni, nie tylko, i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.